Słuchajcie, często mnie pytacie, co wybrać, złoto czy nieruchomości. Odpowiedź nie jest jednoznaczna, bo i złoto, jak i nieruchomości mają swoje wady, jak i zalety. Może powinniśmy bardziej zadać pytanie, dlaczego w ogóle chcę zainwestować środki w dane aktywa, jakiś instrument, tak? I to wszystko zależy od naszych indywidualnych potrzeb, jak i można powiedzieć, jakimi środkami dysponujemy. Ja może podam przykład akurat mojej osoby sprzed tam nastu lat, kiedy faktycznie jeszcze byłem młodą osobą. Dalej za tego się uważam, ale byłem dużo młodszą i akurat miałem takie środki, które nie były wystarczające na zakup nieruchomości. Ja chciałem się kupić, ale załóżmy, mógłbym też kupić jakiś tam dobry samochód, ale stwierdziłem, że nie będę kupował samochodu, wolę zainwestować w, załóżmy, jakiś instrument. Nie wiedziałem, co to jeszcze jest giełda, co to można powiedzieć są kruszce i inne jakieś instrumenty państwowe typu obligacje i tak dalej. Więc stwierdziłem, że zainwestuję te pieniądze w złoto. Akurat wtedy jak kupowałem, to złoto było około 1200 dolarów za uncję, więc bardzo dobra decyzja, na pewno przechowało swoją siłę nabywczą, ale nawet jeszcze zarobiłem na tym złocie, bo nie oszukujmy się, że widzicie, jakie są wzrosty na złocie, wiadomo, raz w dole, raz w górze, ale tendencja jest mega wzrostowa, tak? Mamy w okolicach 4000 za uncję. Więc to pokazuje, że w zależności od swojego kapitału i na ile jesteście w stanie pozwolić sobie ten kapitał zamrozić, moim zdaniem, jeśli ktoś ma małe, mniejsze środki, warto rozważyć zakup złota, tylko pamiętajmy, że to jest inwestycja długoterminowa, a jeśli już masz środki wystarczające do zakupu nieruchomości, również warto to wziąć pod uwagę, ale wtedy już na pewno się doradzić osoby, która się w tym specjalizuje, żebyście kupili w dobrej lokalizacji, no i dobrą nieruchomość, która faktycznie będzie Wam generować jakiś tam przychód, czy też nawet kupujecie ją dla siebie. Słuchajcie, po więcej takich informacji obserwuj mój kanał, trzymaj się, cześć.